Po torach podmiejskich jedzie siódemka z Intercity San, a konkretnie EP07 1036. Ze Skierniewic do Warszawy Wschodniej wyrusza Alicja, a obok mnie wjeżdża Flirt z Celestynowa, który kończy bieg, czyli dojeżdża do stacji Warszawa Zachodnia. Kierownik odprawia skład Intercity San i EP07 1036 startuje. I chwilę później startuje również nasz Flirt, który zjeżdża na tory postojowo-odstawcze. I to jest sygnał zezwalający na jazdę manewrową, jeśli dobrze pamiętam, do 20 km na godzinę. Kibelek z Góry Kalwarii do Warszawy Wschodniej. I znowu EN 57000, a nie, przepraszam, to z Grodziska Mazowieckiego.
Tu jedzie z Góry Kalwarii do Wołomina Słonecznej, a za moimi plecami pojechał Impuls Newag na linii S1 do Pruszkowa. A tam z kolei jedzie EN100 Warszawskiej Kolei Dojazdowej. Także znowu jest taka sytuacja, że jest klęska urodzaju. Ale to akurat dobrze. I piękne czoło kibelka klasycznego. Pociąg Intercity Żeromski z Olsztyna Głównego do Krakowa Głównego, opóźniony około 45 minut. Rusza po linii podmiejskiej w kierunku stacji Warszawa Służewiec. A ja pozdrawiam kolejowego Maćka, który jest z Olsztyna właśnie. To był oczywiście Flirt ED160. A to jest AKM-ka do Sochaczewa i kolejna jednostka strasznie pomazana. Po kilku minutach postoju wreszcie jest sygnał dla SKM-ki do Otwocka. Mamy Newaga. Lubię dźwięki, jakie wydaje ten skład. Leniwie wjeżdża szybka kolej miejska w Warszawie na linii S2 z impulsem Newagiem.
Frekwencja słaba, niska, a przy peronie numer 2 mamy także SKM-kę na linii S2 i WKK na EN97 wystartowała. Wjeżdża kibelek do Grodziska Mazowieckiego. Dwa razy EN57 AKM. A z toru przy peronie numer 6 rusza skład PKP Intercity. Natomiast przy peronie piątym stał, a teraz już ruszył skład Polregio do Łodzi, a konkretnie do Łodzi Kaliskiej.